Dzień dobry, witam Państwa i chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia na nadchodzące święta. Z okazji świąt mamy dla Państwa promocję, czyli obniżamy karneciki. Karnet 10 wejść, proszę bardzo, za jedyne 500 zł. Jednorazowe wejście 70. Promocja trwa do odwołania. I życzymy zdrówka, przede wszystkim zdrówka wszystkim moim byłym klientom i przyszłym klientom i wszystkim. I proszę Państwa, co jeszcze chciałem powiedzieć? Dlaczego tak ważne jest, żeby przychodzić do tej komory? No zdrowie się poprawia bardzo. Limfocyty T, czyli odporność. W dobie tej pandemii, no to nie ma nic lepszego, jak przyjść do komory i podnieść swoją odporność. Ale w ogóle cała morfologia, proszę Państwa. Mnóstwo dolegliwości znika z naszego organizmu. Poza tym, proszę Państwa, ja mam tutaj mnóstwo dodatkowych, ponieważ zajmuję się naturoterapią od 20 lat, mamy tutaj, proszę Państwa, takie różne urządzenia. I na przykład, proszę sobie zobaczyć, <clears throat> na co mamy takie programy, które na przykład bóle stawów, brodawki, choroba Becherowa, choroba Leśniowskiego Crohna, choroba wrzodowa, choroba zwyrodnieniowa stawów, chrypka, cukrzyca, dna moczanowa. Proszę Państwa, tego mamy mnóstwo, praktycznie na wszystko. Grypa, gruźlica, COVID, drożdżyca, jaskra, kaszel, kolka, lumbago, łupież, łuszczyca. No, bardzo, bardzo dużo. Mamy różne urządzenia, które naprawdę, naprawdę działają. A dlaczego, proszę Państwa? No na przykład przyszedł pan, który nastawiłem mu program na zatoki, które leczył ileś tam lat. Przychodzi następnym razem i mówi, proszę pana, wszystko spłynęło mi z... Nie mam nic, mówi, tak ze mnie leciało, mówi, i problem z zatokami się rozwiązał dzięki tym moim urządzonkom.
I oczywiście reszta osób zaczęła to stosować i wszystkim się zaczęło bardzo mocno się poprawiło, uzdrowiło się. Na przykład mam przypadki boleriozy dzięki właśnie tym urządzeniom dodatkowym. No bo urządzenie i komora działają, one współ z sobą grają, one się uzupełniają i dlatego są takie niesamowite efekty. I wiele jeszcze innych różnych chorób. Proszę Państwa, mamy tutaj dzisiaj panią, która do nas przyjechała. Skąd pani przyjechała?
Z Piotrkowa.
Tak, i pani właśnie, żeby Państwu tutaj powiedzieć, jakie dolegliwości można sobie uzdrowić, to zapytamy panią. Coś się u pani tam działo, proszę panią?
No, poprawiła mi się morfologia, no i ogólnie stan zdrowia. Poza tym
A jaką chorobę pani miała, proszę panią?
To jest anemia autoimmunohematologiczna z zimnymi przeciwciałami.
A czym to się objawiało?
To, no, spadkiem morfologii.
Ale tak praktycznie słabością, a jak pani na dwór wychodziła czy coś, to...
Spadkiem. Słabością. Słabością. No tak, no zimą to wiadomo, że się sine robi nos, uszy, ręce. No trzeba się ciepło ubierać, żeby w ogóle wyjść zimą na powietrze.
Mhm. Mhm.
No i to główna przyczyna była, że wtedy spadają, sklejają się te krwinki i spada morfologia.
No właśnie tak, bo pani mi mówiła nawet, że prawie co roku musiała mieć przetaczaną krew.
No tak, no wcześniej miałam częściej przetaczaną krew, no a teraz od kiedy chodzę, no to jak mi spadnie morfologia, to przychodzę do komory.
I nie ma pani przetoczeń.
I przetaczenia nie ma, tak.
No właśnie, bo nawet pani tu ostatnio była i miała pani skierowanie już na przetoczenie krwi.
Tak, tak.
Mówi pani, przyjdę do komory, posiedzę i nagle nie trzeba robić.
Tak. No i tak było, no nie byłam na przetoczeniu krwi, tylko
A wyniki się poprawiły.
wyniki się poprawiły, tak.
No właśnie, i co jeszcze u pani się tam zadziało, proszę panią?
A no jeszcze miałam torbiel na nerce, którego miałam przez parę lat, a teraz nie mam. No, po USG wyszło, że nie mam tego torbiela.
O.
Miałam jeszcze guzki na tarczycy. Został mi taki jeden 4 milimetrowy.
A ile pani miała tych guzków?
Tylko no po jednej stronie 3, po drugiej 4.
Aha, no to całkiem możliwe, że już teraz może pani w ogóle nie mieć.
No może już nie ma, nie.
A jeszcze wie pani co, pani tu z wnuczką przychodziła i niech pani powie, co tam się u wnuczki.
No wnuczka moja miała torbiel na szyszynce. W zasadzie to od dziecka chyba.
No i po iluś tam, nawet nie pamiętam ile to razy ta wnuczka była, ale w każdym bądź razie teraz miała rezonans zrobiony i torbiela nie ma.
To lekarze się mocno zdziwili.
No, lekarz się naprawdę mocno zdziwił, że torbiel znikł.
A mówiła mu pani, że to po komorze?
Tak. No ale lekarka taka, no, kazała chodzić.
I co on na to?
Mówi, że nic przeciwko nie ma, tak.
Aha. Okej.
No.
No to bardzo pani dziękujemy. Wszystkiego najlepszego na święta.
No, dziękuję, dziękuję.
I Państwu też życzymy jeszcze raz wszystkiego najlepszego i zapraszamy, proszę Państwa, jeszcze raz. Najlepszy prezent na święta, inwestycja w zdrowie, czyli taki karnecik dla bliskiej osoby. To myślę, że nie ma nic lepszego. Dziękuję Państwu bardzo. Do usłyszenia.